TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Panie trenerze, pewna gra od początku do końca, pewne zwycięstwo i Ruch wrócił na pozycję lidera. Jak trener ogólnie skomentuje to spotkanie?
Początek był dość trudny, gdy zawsze gdy rywal ma siłę, broni się mocno w defensywie, tak jak dzisiaj Polonia Nysa, to było ciężko, podobnie jak z Rekordem w pierwszej połowie. Tak naprawdę każdy ten mecz będzie do pierwszej bramki. Strzeliliśmy tą pierwszą bramkę i później było dużo, dużo łatwiej. Pod kątem mikrocyklu tygodniowego był on mocno zaburzony, ponieważ w piątek nie mieliśmy treningu, były badania. W sobotę mieliśmy, czyli dzisiaj mieliśmy rano rozruch, wypadł mokry, także jeden z naszych motorów napędowych. Ecik wcześniej wiedzieliśmy, że będzie pauzował za kartki, także wygrana 4-0, ale tak naprawdę to był bardzo, bardzo trudny tydzień i trudny mecz, więc tym bardziej cieszymy się z 3 punktów.
Czy zgodzi się trener ze stwierdzeniem, że kluczowe dzisiaj w grze naszego zespołu była cierpliwość? Bo cierpliwie graliśmy w pierwszej połowie, czekaliśmy na ten moment, aż w końcu się doczekaliśmy w doliczonym czasie gry, no i później już było dużo łatwiej.
Tak, na pewno. Myślę, że w każdym tym spotkaniu, czy z Unią Kosztowy, czy na Świdnicy, czy z Rekordem, czy dzisiaj, ta cierpliwość będzie bardzo ważna, bo umiejętności mamy, pomysł mamy, ale nie zawsze wszystko wychodzi, po prostu nie możemy się denerwować, musimy być spokojni, bo ja jestem pewny, że w końcu strzelimy tą bramkę i wygramy mecz.
Do wyjściowego składu wrócił nasz kapitan Tomek Foszmańczyk, no i dzisiaj pięknie zagrał w tym spotkaniu. Bramka, dwie asysty. Brakowało go chyba też we wcześniejszych spotkaniach, no mimo że też i wygrywaliśmy te mecze, ale no jednak fosa to fosa.
Tak, dzisiaj, tak jak mówię, brakowało mokrego, Janoszki i dzisiaj na pewno, dokładnie, zdecydowanie idealnie Fosa to można powiedzieć pociągnął, był tym liderem na boisku i bardzo dobrze. Wiadomo, im tych liderów będzie więcej, bo wiadomo, że w każdym meczu nie będzie każdy grać na najwyższym poziomie, ale jeśli oni się będą wymieniać, ktoś będzie Mario, czy Bielu, bramkarz pomoże, czy to będzie obrońca. Jeśli ci liderzy będą się zmieniać, bo wiadomo, nie zawsze będą grać na wyższym poziomie, to myślę, że będziemy o wyniki spokojni.
Dostrzega trener poprawę zdecydowaną gry defensywnej w ostatnich chociażby spotkaniach, a to co oglądaliśmy na początku rozgrywek.
No na pewno, ponieważ traci mniej bramek, więc już statystycznie jest lepiej, ale też widać, że rywale mają mniej sytuacji do strzelenia bramki. Dzisiaj też tak było, można powiedzieć, najgroźniejsze było uderzenie z dystansu w poprzeczkę w pierwszej połowie.
Jakie nastawienie przed derbami, bo przed nami mecz z Rowem Rybnik, a to będzie trudne wyjazdowe spotkanie.
No ja się cieszę z tego, że ten tydzień będzie normalny, że nie, mam nadzieję, że nie będzie żadnych badań, będziemy mieli nasz wtorek podwójny trening, będziemy mogli troszkę mocniej potrenować i myślę, że przygotujemy się odpowiednio do Rowu, bo zawsze jak mamy mecz w tygodniu, to trudno jest sobie te obciążenia po prostu dobrać.